Witam Was, widzowie, w następnej części tego odcinka. Jak widzieliście na ostatnim odcinku, utknąłem na tej wyspie. Obudzi- położyłem się spać w swojej wiosce, obudziłem się tutaj. Wiemy jeszcze jedno, że mody działają. Tu powinni być villagerzy chyba. O kurde, o cholerka, co to jest? Co tu się dzieje? Jaki nieudany mob grinder. Oby tu nie było creeperów, bo jak są creepery, no to mamy wywalone i to mocno, nie? Creeper! Na szczęście to jest z bedrocka. Zaklepiemy dziada, zaklepiemy dziada. Okej, dziad padł, dziad padł. I teraz trzeba tę wiedźmę uklepać. Jaki nieudany mob grinder! Oni się tu non stop respią. Dobra, uciekamy. Osoba... Wiemy jeszcze jedno. Osoba, która yy, była tu jako pierwsza, nie była dobrym architektem. Co ten bałwan tu robi? Poczekaj. Czy ja widzę zejście na dół? No nie. Dostałem trutką. Okej, mamy jakiś łuk. Mamy łuk na szczęście. Dziewięć strzałów. Więc jeżeli coś będzie, można strzelać. Dobra, jest. Zamknijmy to. Chodźmy. Tam jest raz, na pewno nie będzie lepiej. No to jesteśmy po trzasku. Bo ogólnie, widzowie, spróbujmy tam iść, może przeżyjemy. Może będzie lepiej niż przy mob grinderze. W ogóle skąd ktoś miał na takiej małej wyspie taki dobry miecz? Ktoś musiał tu być przede mną, na pewno. Zombiaki, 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 zombiaki. Właśnie, właśnie tego się bałem, że będą zombiaki. Ale strzału nie mamy, więc źle. I ledwo co widać. Stop, wspinamy się na drzewo, wspinamy się na drzewo, wspinamy się na drzewo. O, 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 o. Poczekaj, liście są wycięte? Co mogą oznaczać wycięte liście? Bazę. Co to jest za miejsce? Łup, łup. Czyli ten gość miał tu rzecz. Dobra, przerabiamy te bloki złota. Przerobimy sobie to i wsadzimy do tych skrzynek. Do mnie przeczekamy tu noc. Trzeba znaleźć jakiś sposób na naprawienie tego mob grindera, bo jeżeli co noc będzie tam coś wybuchać, nie będzie fajnie. Trzeba się dostać i zablokować spawnery. To jest chyba najlepsze wyjście.
Co jest? Co jest? Co to są za rzeczy? Tak, czyli wszystkie mody, które były na Brawl Starsach, działają. Nysy zrobić. Dobra, w sumie przy-, dobra, weźmy sobie złoto i może poróbmy se... Dobra, weźmy sobie, zróbmy stack tego. No to fajne. Dobra. I można z tego też chyba robić mieczy, z tego co mi się wydaje. Dobra, przyjdziemy tu następnym razem z patykami. Teraz odłóżmy te wszystkie fajne itemki. Z tego można chyba robić broń i miecze. Czyli osoba wcześniej nie miała tu tak łatwo jak my teraz. Padam, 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 padam. Mówiłem widzowie, chyba jesteśmy na Skyblocku. Pytanie, jak wydostać się z tego drzewa? Co tu? Co tu jest, widzowie? Aż do próby zrobię coś. Bariera blok. Skąd tu wzięły się takie rzeczy? Chyba osoba przede mną nie musiała robić tych rzeczy. Miała je. Tu się mogą czaić potwory, więc... Ale w ogóle, jak to głupio zrobione, widzieliście? Więc ogólnie... Trzeba coś zrobić w tamtym mob grinder. Creeper! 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 I bumnęło. No dobra, uciekamy, zanim znajdziemy takich niefajnych gości więcej. Mam nadzieję, że tu się nie zespią. To jest w miarę oświetlone. U, co to było? Czego my w ogóle trafiliśmy w takie miejsce? Że nie chcę mieć potyczki z tymi wiedźmami, to pójdę sobie tak. To w miarę niefajne... U, pająk, pająk. Dziabniemy, dziabniemy dziada, dziabniemy dziada. No. Dobra widzowie, więc idziemy do naszego domu. Rozwalę sobie w tym celu ten płotek. To jest ogólnie moja chata i to są chyba te skrzynki. Chyba trzeba się przekiwać, widzowie, bo noc trwa za długo.
Dobra, jesteśmy. Teraz zacznijmy od zepsucia tego mob grindera, bo to nie jest dobre. Ale potrzebne będą nam chyba jakieś bloki. Nie ma tu w ogóle drewna. Ale jest kobel. No tak, idziemy po kobla. Jest cobblestone. Tylko drewno jest, ale mało. Bardzo mało. Jedynie parę drzewek. Dobra, mamy tu kobla w miarę. Oczywiście ostatnia osoba zostawia tutaj tego dużo. Poczekaj, co ja widziałem? Netheritowe itemy? Skąd on to miał? Miał też tam rzeczy takie, które można wyhandlować u villagerów. Ja się pytam, skąd on je ma? On, ta osoba, która była tu przede mną, je miała. Teraz musimy sobie wejść tam na górę. U, u. Co jest, tylko pół H P S-a mi zadało? Z tym serwerem jest coś, z tym miejscem jest coś nie tak. Tu jest jeden spawner. Tam widzę drugi. I trafiłem na sam dół. No to nie fajnie. Ja się bałwany, bo jakby były knypcioszki, to nie byłoby miło. Tam jest jeszcze spawner. Przepraszam widzowie za chwilową ciemność, ale byłem w jakimś ciemnym miejscu. Dobra, to już chyba wszystkie. I jak mam stąd wyjść? Mamy jakiegoś trapdora czy coś? Poczekaj. Leje? Co jest? Lej? Item? Poczekaj, tędy można się wyjść, bo tu idą jakieś lejki. Eee, gdzie ja jestem? Emeraldy, czekaj. Totemy! Mięso zgniłe, to nic specjalnego. Miedź. Dobra, tu jest miedź. Tu strzały. Dobra, mamy strzały. Mamy czym strzelać. Ziemniaki, ale ziemniaki nie powinny być tutaj.
Wygląda to, jakby tu nic innego nie było. Ja wiem, co to jest za miejsce. Co się z tym bałwanem stało? Może ja je odstrzelę? Zostały chyba otrucie, ale od czego? Czekaj, czy to jest zabudowane? Y, ob, obs, obsem to zabudowane. Nie wiem dlaczego, ale tak. E, Skąd osoba, która była tu przede mną, miała be, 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 bedrock? Tam jest wiedźma, trzeba ją uklepać. Pewnie z tego te bałwany zostały. Nie mamy mleka, nie mamy. Teraz żeby nie zginąć. Dobra. Jemy sobie. Dobra, dobra, zjedzone. Musimy teraz... Cukier to też może do trzciny cukrowej. Śnieżki to sobie powystrzeliwujemy. Ziemniaki idziemy odłożyć do ziemniaków. U, jedno życie, jedno H P, jedno H P, jedno H P, jedno H P. Dobra widzowie, ale na szczęście udało się rozbroić ten mob grinder, bo on naprawdę był niepowiślanie zrobiony. Teraz musimy zorganizować patyki. Czy osoba, która była tu przede mną, miała może siekierę? Jest siekiera. Jakąś ze zmorą stawonogów. Nie wiem, co to robi. A miała łuk jakiś? Nie, łuku nie miała. I to się wydaje dziwne. Trochę obsa może się przydać teraz. Jest problem, bo jest mało drzew. To jest chyba nawet lepiej. Jedyne drzewo i to ostatnie. Robimy patykorę, widzowie. Kojarzycie to takie dziwne... W ostatnich odcinkach działały one bardzo dobrze. To teraz zrobienie tych broni przyda się nam w tej skrzynce. To jest Keycard jeden. Ja to chyba miałem. Na ostatnim będę na wcześniejszym. Co mam ich czarnego dębu? Super, postawię sobie. I ta część też się zaraz skończy. To znaczy ten odcinek. Dojdę tam, zrobię te itemy. Poczekaj, mamy rzecz na crafting. O nie, nie wziąłem craftingu. Najwyżej widzimy się zaraz.